Jak się macie, ciekawscy? Zapewne wszyscy znacie niezwykłego Toma Cruise'a. W 2011 został wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa jako najlepiej opłacany aktor, ponieważ w rok zarobił aż 75 milionów dolarów. Z pewnością to, że był bity przez ojca i kolegów z klasy oraz to, że żył w biedzie, miało duży wpływ na jego życie. Jednak pomimo ciężkiego startu stał się jednym z najbardziej popularnych aktorów Hollywood. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o skomplikowanym dzieciństwie Toma Cruise'a, to musicie obejrzeć nasz film. Zaczynamy! Thomas Cruise Mapother IV urodził się 3 lipca 1962 roku w Syracuse w Nowym Jorku. Jego matka, Mary Lee Mapother, była aktorką, amatorką i nauczycielką, a jego ojciec, Thomas Cruise Mapother III, oprócz tego, że był niegodziwym człowiekiem, to pracował jako elektryk. Dlaczego nazywamy go złym? Ponieważ sam aktor nazwał go tchórzem i tyranem, który bił syna z błahych powodów. Był typem człowieka, który nie potrafił panować nad nerwami, gdy coś nie szło po jego myśli, a swoją frustrację wyładowywał na innych. Po narodzinach Toma rodzina przeprowadziła się do Kanady, gdzie jego ojciec dostał pracę w siłach zbrojnych. Rodzice rozstali się, gdy chłopiec miał 11 lat i mama musiała sama zająć się nim oraz jego trzema siostrami, Leanne, Marianne i Cass. Wrócili wtedy do Stanów Zjednoczonych, ale wciąż się przeprowadzali, szukając lepszych możliwości. Ta niestabilność spowodowała, że młody Tom był niepewnym siebie chłopakiem, przez co stał się łatwym celem dla łobuzów z 15 szkół, do których w sumie uczęszczał. Aktor miał kompleksy związane ze swoim niskim wzrostem oraz krzywymi zębami, szczególnie że jeden z nich złamał podczas gry w hokeja. Tom próbował też ukryć swoją dysleksję, ale jakoś mu się to nie udało i został wysłany do klasy specjalnej. Jak widzicie, nie miał łatwo. Chociaż mały Tom uczęszczał na zajęcia aktorskie do szkoły Roberta Hopkinsa w Ottawie, to ciągłe zmiany miejsca zamieszkania nie pozwalały mu na stabilne rozwijanie talentów aktorskich, które były zauważane przez jego nauczycieli. Ponadto skomplikowana i niepewna sytuacja finansowa sprawiała, że musiał pracować, aby pomóc mamie w utrzymaniu rodziny. W okresie dojrzewania Tom zainteresował się życiem duchownym, a w wieku 14 lat wstąpił do seminarium franciszkańskiego i był zdeterminowany, aby zostać kapłanem. Czy jesteście w stanie go sobie wyobrazić w sutannie? Rok później zdał sobie sprawę, że to jednak nie jest droga dla niego, więc postanowił poświęcić się sportowi i dołączył do szkolnej drużyny ćwiczącej sztuki walki. Ale nabawił się kontuzji kolana, która przekreśliła jego plany. To właśnie dzięki temu urazowi został aktorem. Nauczyciele, widząc jego talent, zaproponowali mu, aby zgłosił się na przesłuchanie do szkoły Guys and Dolls i tak też zrobił. Tam młody Tom odkrył swoją największą pasję. Poświęcił się jej do tego stopnia, że nie uczestniczył w egzaminach końcowych szkoły średniej, ponieważ kolidowało to z jego występem w sztuce Godspell. Jego debiut na dużym ekranie nastąpił w 1981 roku, gdy zagrał w filmie Niekończąca się miłość. Podczas przesłuchania miał w kieszeni $500, jednak szybko pomnożył pieniądze, dodając do gaży jeszcze kilka zer. Dzięki wysokim zarobkom był w stanie opłacić studia jednej z sióstr, która zawsze wspierała go finansowo, kiedy on próbował realizować swoje marzenie o zostaniu znanym aktorem. To idealny przykład wdzięczności. Reszta historii jest znana wszystkim. Tom stał się jednym z najpopularniejszych aktorów ze względu na swoje zdolności odgrywania różnych Różnorodnych ról oraz niewiarygodne zaangażowanie w produkcję. Tom Cruise przyciąga jak magnes najpiękniejsze aktorki w Hollywood i jest jedną z najbogatszych osób w branży. Jego fortuna szacowana jest na 570 milionów dolarów. Nieźle jak na niskiego, nieśmiałego chłopca, nad którym wszyscy się znęcali, prawda? Co sądzicie o drodze, jaką przebył Tom Cruise? Jaki film ciekawscy z tych, w których się pojawił, jest waszym ulubionym? Czekamy na wasze komentarze z niecierpliwością. Pamiętajcie też o zostawieniu lajka i suba, aby być na bieżąco z naszymi filmami, które publikujemy dla was 2 razy dziennie. Do usłyszenia!